O dobry Boże wszelkiego mango i amino. Witajcie w czwartym odcinku IthRedraw, który sponsorowany jest przez upały. Serio, nie, niech ktoś mi, niech, niech ktoś mi pomoże. W każdym razie okazuje się, że udało Wam się zebrać dwadzieścia pięć łapek w górę pod moim drugim filmikiem, dlatego ogłaszam konkurs. Szczegóły znajdują się w opisie tego filmu. Podesłany mi obrazek to dzieło trzynastoletniej Cherry albo Cherry Art. Zanim zacznę go omawiać, to chciałabym poprosić bardzo, bardzo o to, żebyście zostawili mi tutaj łapkę w górę i być może subskrypcję, jeżeli spodoba Wam się ten filmik. Odwieczna walka. Styl mangowy kontra realizm albo cokolwiek zbliżonego do realizmu. Czy warto w ogóle od mangi zaczynać? Tak naprawdę dość kontrowersyjna sprawa, dlatego że manga jest fajna, w sensie dużo osób lubi mangowy styl i co to w sumie komu do tego? Problem polega na tym, że jeżeli chcemy związać swoją przyszłość jakoś tak bardziej z rysowaniem, to manga potrafi nam, i to wiele, wiele osób powtarza, ja się z tym jak najbardziej zgadzam, że manga, mangowy styl narzuca nam pewne uproszczenia albo maniery, do których potem się przyzwyczajamy i nie potrafimy już na różnego rodzaju elementy patrzeć inaczej niż właśnie tylko takim zmangowaciałym okiem. Czy jest coś złego w tym, że sobie po prostu rysujecie mangę, bo, bo ją lubicie, bo wam się podoba, bo, bo ta estetyka dużych oczu, dużej głowy po prostu wam odpowiada? Nie, to, to jest, to jest spoko. W sensie, jeżeli to jest wasz sposób na wyrażanie się, to czemu nie? Tylko nie próbujcie nigdy nikomu potem wmawiać, że żeście się proporcji nauczyli z mangi, no bo żadne to są proporcje, tak po prawdzie. Dobra, taka mała dygresja z mojej strony. W każdym razie chodzi mi o to, że w sztuce ogólnie nie ma czegoś takiego, że jest złe albo dobre. To zależy, jakie, jaką funkcję ma spełniać. Jeżeli funkcją waszego rysunku ma być to, że chcecie mieć na koniec rysunek mangowy, to spoko. A teraz już się skupmy na tym, za co się tutaj zabrałam przede wszystkim, jeżeli chodzi o ten obrazek. I tu będziecie sobie mogli, słuchajcie, popatrzeć, ile razy człowiek coś zmienia i ile razy się myli, zanim dochodzi do tego, jak tak naprawdę praca powinna wyglądać. To, co przede wszystkim mi tutaj nie odpowiadało w tej pracy, to właśnie proporcje. I ja to zobaczyłam dopiero wtedy, kiedy narysowałam sobie głowę, w sensie wy- zarysowałam ją, wyjęłam ją sobie spod tych włosów i się okazało, że ona jest, słuchajcie, gigantyczna. Jeżeli się pomyliłam i załóżmy po prostu narysowałam ją zbyt dużą waszym zdaniem na, na dobry start, to dajcie mi znać. Mogło tak, mogło się tak stać. W każdym razie ja tę głowę najpierw narysowałam taką dokładnie jak była, potem zaczęłam ją zmniejszać. Ale na pewno się już zorientowaliście, nie ma bata, żebyście się nie zorientowali, że tutaj cały czas obok tego głównego obrazka wisi jakaś pani w kiecce i o co tutaj z tą panią w kiecce chodzi.
Ano chodzi o to, że ja nie za bardzo umiem rysować ludzi z pamięci. Nie rysowałam ich tak często jak koni, czy piesków, czy jakichś innych zwierzaków, dlatego potrzebuję tak zwanej referencji czy refki. Jeżeli nie potraficie jeszcze z pamięci rozrysować anatomii, to zawsze sobie korzystajcie z refek. To nie jest oszustwo, to jest po prostu pomoc naukowa. I tyle. Zwłaszcza jeżeli chcecie narysować jakąś bardziej skomplikowaną pozę, albo chcecie narysować całą postać, bo czym innym jest portret, a czym innym, gdzie tylko mamy głowę i spoko, a czym innym jest rysowanie całego ciała. Ciało ludzkie jest mega, mega skomplikowane i wystarczy, że się rękę zegnie w drugą stronę i już wygląda inaczej. I to jest kłopot. A potem na pracy widać, że nie korzystaliśmy z referencji. Jak zawsze, jak już mam w zwyczaju, starałam się odgadnąć, jaki charakter ma ta postać. Doszłam do wniosku, że ponieważ ona ma takie kocie uszka i autorka oryginału zrobiła jej taką kocią minkę, której normalnie ludzie w ogóle nie są w stanie zrobić, to pomyślałam sobie, że ona jest pewnie taką typową cat girl, czy tam kemono mimi, neko mimi i jest taka troszeczkę urocza, z takimi trochę właśnie kocimi cechami i tutaj starałam się to wyciągnąć, żeby to było po prostu widać, że ona jest taka troszeczkę, jest dziewczyną, ale jest taka troszeczkę kiciusiowata, kotkowata. Oprócz tego, że zmniejszyłam jej głowę, to w pewnym momencie zauważyłam, że całe jej ciało ma dość dziwne proporcje, zwłaszcza jeżeli chodzi o tułów. Ja jej ten tułów w pewnym momencie skróciłam, bo jeżeli się przyjrzycie samym so- sobie, sa- sam, samemu sobie, samym sobie, no sobie, w każdym razie się przyjrzycie, to zauważycie, że pomiędzy waszą klatką piersiową a miednicą to nie ma jakoś szczególnie dużo wolnego miejsca. Ten brzuch, który się znajduje z przodu pomiędzy klatką piersiową a miednicą, czy tam kroczem, to on nie zajmuje aż tyle, więc warto tego sobie przypilnować. Dużym problemem u autorki były dłonie. Jedną dłoń w ogóle sobie schowała. Doceniam to, że nie, nie zastosowała tutaj autorka takiego typowego triku pod tytułem nie umiem rysować dłoni, nie umiem rysować rąk, to je schowam za postać i już. I załatwiona sprawa. Także plus za to, że starała się narysować dłoń i mimo, że ona nie była poprawna anatomicznie, to widać, co pokazuje, że pokazuje tą fałkę, ten znak Wiktorii, także można się tego domyślić, nie trzeba tutaj kombinować i zgadywać. Kłopot pojawił się też w samych nogach. Ano dlaczego się pojawił? Ano dlatego, że taki sposób stania z tymi palcami nóg skierowanymi ku sobie, to jest strasznie skomplikowana sprawa, gdybyśmy rzeczywiście chcieli tak stanąć. Co innego, jeżeli mamy postać, która jest jakaś tam nieśmiała, taka zagubiona, tak sobie stanie, te rączki gdzieś tam splecie razem i taka będzie troszeczkę przygarbiona i taka zdziwiona, nie, nie wiem, co mam ze sobą zrobić. A co innego, jeżeli mamy pewną siebie postać, bo ta pozycja z tymi palcami skierowanymi do środka, ona sprawia, że cała sylwetka staje się niestabilna, bo to nie jest poza, w której możecie stanąć sobie swobodnie, więc ja tę pozycję nóg nieco, nieco zmieniłam, zwłaszcza pozycję stóp. Usytuowałam je bardziej równolegle względem siebie. Przede wszystkim oparłam je, też korzystając z referencji, na podłożu. Dzięki temu ta nasza postać zyskuje tę stabilność, czyli jedna równa linia i widać, że ona po prostu nie lewituje nad tą ziemią, nie przewraca się gdzieś, tylko ona stoi. Kiedy rysujecie sobie osobę jakąś w ubraniach, niezależnie od tego, czy to jest postać ludzka, czy to ma być zwierzak w ubraniach, mam tutaj podejrzenie, autorkę proszę, żeby mnie skorygowała, jeżeli ono jest złe. Mam takie podejrzenie, że ona narysowała postać od razu w ubraniach. Taki sposób rysowania nastręcza trudności związanych z tym, że kiedy nie wiemy, jak wygląda sylwetka, to nie mamy bladego pojęcia, jak na tej sylwetce ułożą się ubrania. Przeważnie artyści najpierw rysują sobie ciało. Ono może być w bardzo uproszczonej formie. Jak się, jak zobaczycie, popatrzycie, co ja tutaj zrobiłam, to nie bawiłam się w żadne szczegóły dotyczące mięśni, tylko rozrysowałam sobie tą sylwetkę naprawdę tak generalnie. Dopiero na takiej sylwetce rozpinałam sobie dalej ubrania. Po prostu tak jakbyście mieli lalkę i na tej lalce sobie te ubranka umieszczali. I tak jest po prostu wygodniej, bo może się zdarzyć, że nie pomyślicie nawet o tym, iż w pewnym miejscu powinna się znajdować talia znacznie grubsza i załóżmy tą talię zwęzicie nienaturalnie. Ja się przy tej pracce strasznie, ale to strasznie, po prostu sama się nie spodziewałam, wymęczyłam się z tym, co zrobić zarówno ze sweterkiem, który ma na sobie postać, jak i z jej fryzurą. Rysowałam sobie, rysowałam, wszystko mi ładnie grało, aż w pewnym momencie okazało się, że plan, który miałam na samym początku, żeby dać jej takie, taki wielki sweter, w ogóle co ja tutaj zrobiłam y, z tym golfem na początek? To jest tragedia. Ja w ogóle nie pomyślałam o tym, jak golf wygląda, tylko narysowałam jej jakąś oponkę dookoła szyi. Co, co to ma być? Tak, tak nie powinno być. W momencie, kiedy po raz pierwszy narysowałam tej dziewczynie włosy, okazało się, że cały design postaci po prostu leży. Leży dlatego, że zrobiła nam się smukła ze względu na nogi, smukły ze względu na nogi dół i przepotężna góra. I to wygląda karykaturalnie wręcz. Ja na to spojrzałam po raz pierwszy i stwierdziłam, no nie, Mistakes were made. To jest straszne. W związku z tym stwierdziłam, że całą postać u góry, bo ona zaczęła wyglądać jak jakiś taki, kurde, yeti. Po prostu z takiej neko mimi dziewczynki fajnej, delikatnej, zrobiła nam się yeti okropne. Zrobiła jej się prze, przeogromna klata, dlatego że ja postanowiłam rozciągnąć ten materiał nieco. Myślałam, że tak będzie fajnie wyglądało, to nie wyglądało fajnie. I co można zrobić w takiej sytuacji? No, można rzucić yy, tą rysikiem w tablet i się zdenerwować i powiedzieć, że ja już nie rysuję, albo można spojrzeć na to tak, jakby to nie była nasza praca. Ja zawsze chętnie polecam taką opcję, że jeżeli się już obrazimy na naszą pracę, to pomyślmy, że to nie my ją zrobiliśmy i wtedy spojrzymy na nią najbardziej krytycznym okiem, jak się tylko da. Znaczy bardziej krytycznym niż wobec siebie. I ja spojrzałam na tą pracę i sobie pomyślałam, no, no tak, po prostu się zrobiła za potężna w klacie, wygląda tak bardzo po męsku, ta obroża, ten pączek, ponton dookoła szyi, no niedobrze, niedobrze. Czego mi brakuje? Brakuje mi delikatności. A co zrobić, żeby było delikatnie i żeby było bardziej smukło? No trzeba odjąć tę wielką objętość, która tutaj została stworzona. I zaczęłam tak kawałek po kawałku, kawałek po kawałku tę objętość odejmować. Dlatego też zmieniłam fryzurę. Mam nadzieję, że autorka oryginału się nie obrazi za to. Ten sweterek, który ona tutaj umieściła, mogłam, mogłam zrobić coś takiego. Mogłam albo odjąć z fryzury, albo więcej odjąć z tej bluzeczki i uznałam, że bluzeczka jest na tyle fajna, chociaż bluzeczkę też zmieniłam. To jest prawda i to widzicie, że, że podjęłam takie, a nie inne decyzje, ale y, generalny charakter chyba, chyba został zachowany. Jezu, słuchajcie, jest tak gorąco, że ja już nie myślę po prostu. Czekam na tę burzę z gradem. Zerknijcie sobie na dłoń. W moim przypadku na dłonie, w, w przypadku oryginalnej pracy na dłoń. Zobaczycie, że ta dłoń była za mała. Dłoń generalnie jest tak duża mniej więcej, że mieści się na naszej twarzy. Jeżeli kiedykolwiek macie wątpliwości, czy dłoń jest za mała, za duża, to wystarczy ją sobie przyłożyć do twarzy, wyjdzie w porównaniu. Czy to jest zasada, do której się należy stosować zawsze? Nie, to nie jest zasada, do której się należy stosować zawsze, bo może być postać w stylizacji i wtedy mamy zupełnie inną sytuację, bo mogą być postacie z większymi dłońmi, z mniejszymi dłońmi, ale ja po prostu rysuję teraz w typowej i, i już. Jeśli rysujecie sobie równolegle nogi i one zaczynają być krzywe, to można sobie po prostu narysować taką linię pomocniczą, taką horyzontalną i sobie sprawdzić, czy pewne rzeczy znajdują się na, na tej samej wysokości. I wsio, i macie załatwione. Też jeśli chodzi o referencje, z powodzeniem można sobie używać nie tylko refek typowo postaciowych czy z pozami, ale też zajrzeć sobie w internecie, jest full tego, chyba więcej niż w ogóle dobrych refek postaci, pełno zdjęć ciuchów i sobie korzystajcie z tych zdjęć ciuchów. Ja akurat narysowałam zupełnie z pamięci tą spódniczkę, pewnie nie do końca dobrze, a może nawet całkiem dobrze, Taką plisowaną, bo zrozumiałam, że to o to tutaj chodzi. Zerkajcie sobie po prostu na to, jak te rzeczy wyglądają, bo ciekawa sprawa, ale my z pamięci zupełnie inaczej odtwarzamy różne rzeczy. Serio. Wydaje nam się, że coś wyglądało jakoś, a wcale nie. Dlatego zdjęcia referencyjne nieocenione, naprawdę. A, jak widzicie tę prawą dłoń postaci, ja wyjęłam spod bluzeczki, w ogóle no, zmieniłam nieco wygląd bluzeczki czy tam sweterka, dlatego że w oryginalnej pracy nie, nie wiadomo, co się dzieje z tą ręką. Ona by mogła pójść nam i bardziej dalej od ciała, i bliżej na to ciało, i w sumie nie wiadomo. Dlatego ja postanowiłam, że położę ją właśnie tutaj, zwłaszcza że na zdjęciu, z którego korzystałam, pani tak mniej więcej miała tą dłoń położoną. Kolorki z względem oryginalnej pracy ja zmieniłam minimalnie. Troszeczkę bardziej je od siebie odróżniłam, jeżeli chodzi o poziom nasycenia niektórych kolorów. Tą bluzeczkę zrobiłam jaśniejszą nieco, też na trochę inny kolor pomalowałam uszka, żeby je było widać, ale podoba mi się to, że autorka oryginału zwróciła uwagę na taki fakt, że skóra nie ma jednolitego koloru i ona tam dodała na tej skórze takie, ja na to mówię popruszki, <laughs> dodała takie popruszki czerwonawe. Ale generalnie dobór kolorów jest fajny. Ewidentnie widać, że autorka już nie leci, jak to dużo początkujących twórców, w takie ostro wysycone kolory same, tylko stara się to jakoś zbalansować i naprawdę nie było tutaj wiele do poprawiania. Nie dodałam pracy żadnych cieni, minimalnie tam pod, pod tą spódniczką, ale to tyle, bo chciałam Wam pokazać i udowodnić też, że jeżeli praca jest dobra, to ona jest dobra na każdym etapie, w sensie na każdym etapie gotowości. Jeżeli jest dobry line art, to jest dobry line art i on nie potrzebuje dodatków. On może być już dobrą pracą sam w sobie. Jeżeli praca zaczyna być dobra dopiero jak się doda jakieś super fancy cienie, to moim zdaniem, i może macie inne doświadczenia i napiszcie mi, jeżeli, jeżeli tak jest, że praca, która dopiero zaczyna być dobra, jeżeli się doda jakieś tam super efekty i, i, i filtry i tak dalej, no to to w efekcie nie jest do końca przemyślana praca. Jeżeli możemy ją z tego wszystkiego odrzeć, spojrzeć na sam line art i line art jest ble, no to cała praca jest raczej ble. W sensie to świadczy o tym, że jeszcze nie do końca sobie radzimy z, to, z tym elementem. Na sam koniec jeszcze dodałam takie wklęśnięcia, teraz sobie o tym przypomniałam, tam gdzie postać ma skarpetki na nogach, to ja dodałam takie minimalne wklęśnięcie skórki, bo zawsze gdzieś tam jak materiał się dość mocno opina na ciele, to fajnie jest sobie to podkreślić jakimś takim właśnie wklęśnięciem, nie wklęśnięciem, żeby po prostu widz od razu zrozumiał, o co chodzi. I też dodałam na tych skarpetkach takie kres- kreski dodatkowe, dlatego, że wszelkiego rodzaju takie linie, które nam sugerują, jak ta rzecz się układa w przestrzeni, pomagają się widzowi zorientować, co to jest, jaki to ma kształt, czy to jest widoczne z góry, z boku, tam, znaczy z góry, z dołu i tak dalej, i tak dalej. I to ułatwia odbiór. O, zapomniałam jeszcze o takiej <laughs> bardzo prostej rzeczy, bez której Dziwnie ludzkie postaci wyglądają. I to są brwi. Polecam rysować brwi. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Ej, serio, nie, nie mam już bladego pojęcia, co mówię, bo po prostu się y, literalnie, dosłownie topię. Także jeżeli ktoś ma y, lód albo co, co takiego, to błagam, przyślijcie lód, dużo lodu. Do, do zobaczenia w kolejnym odcinku, jak, jakbyście chcieli pokazać mi jakieś swoje prace i żebym tak pogadała o nich i poprawiła je, to, to dajcie znać w linku jakimś albo w czymś. I cześć, do, do zobaczenia. Mam nadzieję, że, że dotrwamy do, do następnego odcinka. Pa, pa!